Jak wpływa psychologia kolorów na branding? Kolory odgrywają kluczową rolę w budowaniu wizerunku marki, ponieważ wpływają na emocje i decyzje zakupowe klientów. Czerwony kojarzy się z energią i pasją, dlatego marki związane z dynamiką i siłą, na przykład jak Orlen, często go stosują. Niebieski buduje zaufanie i profesjonalizm, dlatego dominuje w branży finansowej, doradczej, wśród różnych znanych brandów. Po co? No bo to podkreśla stabilność i wiarygodność. Zielony symbolizuje ekologię i spokój, dlatego marki związane ze zdrowym stylem życia, na przykład jak Żywiec Zdrój, wybierają tę kolorystykę. Żółty przyciąga uwagę i kojarzy się z optymizmem, dlatego <laughs> mam go na sobie, co wykorzystuje na przykład też marka Biedronka, komunikując niskie ceny i radość zakupów. Podsumowując, dobór kolorystyki w brandingu powinien być przemyślany i zgodny z wartościami oraz przekazem marki, ponieważ wpływa na pierwsze wrażenie i decyzje klientów. A jeśli Ty też lubisz kolor żółty, to zaobserwuj nasz profil.